Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Good Pizza Great Pizza. Lecimy sobie z dniem dwudziestym pierwszym rozdziału pierwszego. Mam nadzieję, że dzisiaj nie będzie zakłóceń z reklamą. Gorący temat tygodnia. Ludzie, którzy nie lubią pizzy versus ludzie, którzy ją kochają. Ja jestem z tych drugich. Z innych źródeł styl z Chicago czy Nowego Jorku. Dzisiaj to niedźwiedzie decydują. Co oni mają z tymi niedźwiedziami? Od naszego sponsora, piekarniki Jaffiego, teraz oferujemy Brick Bus Blaster Mark siedem. Pizza tak szybko jak w bajkach. Albo tak szybka, tam było, sorry. Nasz zespół w P N N chciałby wyrazić uznanie dla bardzo dobrze piekarnia? Za udany czwarty dzień z rzędu. Może to prawda, że talent i ciężka praca idą w parze? Nie, po prostu chcę diaksy odbierać. <laughs> Następne fakty z E A. <clears throat> Widziałaś, że pizza przeszła do historii internetu? Jedną z pierwszych rzeczy zamówionych w internecie jest pyszna pizza. Ciekawe, jakie miała dodatki. To już słyszałam gdzieś. Gotuj dalej do tego czasu. Ja. To wszystko na dzisiaj. Good Pizza, Great Pizza. Ja lecę z oglądaniem reklam. Swoją drogą właśnie e, odnalazłam um, e, miejsce, w którym są wszystkie chyba eventy. Nie widzę tylko świątecznego, bo widziałam na zagranicznych, że są to już też świąteczne, ale to wszystko się przekonamy na dniach. Oczywiście chciałam pokazać, że jest coś takiego jak festiwal plaży, mamin synek, jajka owsianki i czy wyjdziesz za mnie, więc to wszystko przed nami, albo, albo to są. Skoro zakończono, to mnie on nie będzie dotyczył, ale nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, nie chcę spekulować. Y, oczywiście sponsorzy obejrzeni. Czekajcie, y, zadania odbieramy raz i osiągnięcia zbieramy sobie dwa. I stać nas na kolejny składnik, dzisiaj lecimy. Nie wiedziałam, że oliwki to owoce. Y, Okej. <clears throat> Okay. Dobrze, dobrze. Skoro oliwki to owoce, to proszę cię bardzo. Lecimy sobie z oliweczkami. Bardzo dobrze zrozumiałam przesłanie. Ym... No i co? No i kolejny dzień. Liczę na to, że gra mi sama doświadczy, doświadczy, dostarczy jakiegoś ciekawego tytułu. Szybciutko. Jezu, mi się ta krajalnica podoba, ja tyle czasu zaoszczędzam. Jeśli wygram na loterii, zatrudnię cię jako mojego osobistego szefa kuchni. Już tylko czekam na zaproszenie. <laughs> Jedna pizza tak piękna jak poranny wschód słońca, przekrojona na dwie połowy, proszę, okej. Okay. Sos ser, okej. Okej. Trzeba było tak od razu. Czemu oni nie mogą takich prostych tych dawać od razu? To jest po prostu, nie wiem, życie by wszystkim ułatwili. Naprawdę. <clears throat> Lecimy szybko. No, do krojenia. Raz, dwa, trzy. Hop, jakie to jest szybkie. Zajebiste. Wow, mam na myśli wow. No wiem, moja krajalnica jest super. Cały czas się zastanawiam, w co zainwestuję dzisiaj. Pieczarki z kiełbaskami idą na imprezę. Ser nie jest zaproszony. Dobrze.
Pieczarki z kiełbaskami. Robi się kiełbaski raz i pieczareczki do... Nie wiem, czy dałam dobrą ilość kiełbasy. I hope so. Dobra, pieczareczki na pewno poszły dobrze. Nie lubię tych misklików, że czasem, wiecie, się nie kliknie. Pizza dla mnie bez sera to nie pizza, oczywiście, tak jak dla niektórych hawajska to nie pizza, ale to ile ludzi, tyle gustów, prawda? Można dyskutować. Smacznego. Moje życie doprowadziło mnie do tego momentu. Ta pizza jest niesamowita, ja wiem. Ja wiem. O matko, już się chyba najmocniej przepraszam. Wezmę pepperoni, kiełbasę i pieczarki i cebulę i oliwki i paprykę, okej. W sumie otworzę sobie dwie pizze, żeby już mieć przygotowane ciasto. To zawsze zaoszczędza trochę czasu. Dobra. Pepperoni, kiełbasa, pieczarki. Czyli supreme? Pepperoni, kiełbaska, piecza... Tej kiełbasy nie dam. <laughs> Pieczareczki. Po pieczareczkach mamy cebulę, oliwki, paprykę. Dobra, sobie zamienię. Cebulka, oliweczki i papryka, czyli y, to jest pizza supreme. Szkoda, że jeszcze bakłażana i byłoby wszystko, co mam po prostu. Jezu, sorry. Sorry. O matko, ja się stegowałam. Najlepsza pizza, jaką kiedykolwiek jadłem. No nie wątpię. Mama weszła. Niestety nie mają poszanowania, dlatego że nagrywam. Trudno. <laughs> Potrzebuję jednej pizzy z pepperoni, pieczarkami, oliwkami, kiełbasą, a drugą po prostu z serem. Okej. Zacznę od tej po prostu z serem, bo jest prościej. Yy, nie było nic o tym, że sera czy sosu ma nie być, więc yy, robimy tak. Robimy tak. I tak, jedna rzucam ją na piec, a pierwsza jest z czym? Pepperoni, pieczarki, oliwki, dobra. Pepperoni, pieczareczki, oliwki i tam było kiełbasa. Prawie że zapamiętałam całe zamówienie. Naprawdę na tej gierce poćwiczę sobie mózg lepiej niż na studiach. Serio. <coughs> Przepraszam. Lecimy, lecimy. Już pół dnia za nami. Mam nadzieję, że ta pizza nigdy się nie skończy. Nie martw się, nie skończy się. Hał, hał, co ja tu robię? Nie wiem. <laughs> Zrób mi pizzę, która będzie idealnym bakłażanem. Okej. Proszę cię bardzo. Rozstawiamy ciasto. Mogłam sobie zacząć od tamtego, bo bakłażan jest po tamtej stronie. Sobie przełożymy. Lecimy z bakłażankiem. A jeśli coś nie chciał, to sorry, nie powiedział. A dziad wiedział, nie powiedział, no i dostał złą pizzę. No i tyle w temacie. Fajny tytuł, nie powiem. Muszę sobie go zapisać. <laughs> Gdybym miał trzy życzenia, życzyłbym sobie jeszcze trzech tych świetnych pizz. Super. A DZIAD wiedział. Wegańską pizzę, proszę, potrzebuję dużych kawałków na cztery części. Wegańską, okej. Wiedział. Lecimy sobie z wegańską pizzą. To jest wegańskie. Muszę się skupić, bo cały czas myślę o tym, żeby nie zapomnieć tytułu. Co prawda mam go nagranego, tylko wiecie, na, na dyktafonie jest mi to ciężej sprawdzić niż yy, jakbym miała po prostu nagranie, bo sobie mówię, no o godzinie tam szóstej chyba. Mam dobrą ilość oliwek? Chyba tak. Ym, o godzinie szóstej powiedziałam i sobie wtedy sprawdzam. A tak to będę mogła sprawdzić dopiero po zmontowaniu, a ja wolę mieć tytuł wcześniej. A DZIAD wiedział, nie powiedział. Dobra. I dostał. Nigdy nie ceniłem jedzenia tak bardzo. No ja wiem. Złą pizzę. Trochę clickbaitowy tytuł. Poproszę pizzę Supreme, muszę mieć małe kawałki, okej. <clears throat> Lecimy szybciutko z pizzą Supreme, żeby zdążyć obsłużyć jeszcze jednego klienta. Um, powolusiu, powolusiu, wszystko nam się szybciutko uda. Um, dobra, nieważne. Zrobiłam tam misklik, misklik, kliknęłam dwa razy pieczareczki, ale trudno, niech będzie na mój koszt. Trochę dłużej po prostu będę zbierać na złotą kasę, bo nie wiem, czy pamiętacie, ale chciałam na nią pozbierać i pięć dni to jest strasznie mało czasu. Czekajcie, czy ja mam wszystko, mam wszystko. No błagam, jeszcze jednego klienta chcę. <clears throat> Szybko, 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 szybko. No dawajcie, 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 proszę, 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 proszę. Szybciej, szybciej, szybciej. Deszcz pada za oknem, o nie. <laughs> Nie wiem, co powiedzieć. Ta pizza jest tak dobra, że chciałabym kupić jeszcze jedną i podzielić się z nią z przyjaciółmi, tylko nie mam przyjaciół. Ale to smutne. Dobra, dawaj szybko klienta. Szybciej, szybciej, proszę, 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 proszę. Ser i sos, dobrze wypieczona. Dobra, uff. Zdążyłam cię przyjąć, bo mogło być różne ten. Sos i ser. Dobra. I poczekajcie. Tak, halo, pizza z serem, wypieczony spód. To po pierwszej wiadomości bym już rozpoznała, ale wolałam szybko kliknąć, kliknąć, kliknąć. I myślę, że tak będziemy robić na sam koniec zawsze, bo e, ten... Żeby sobie klienta po prostu zatrzymać. O, proszę, smacznego. Ta pizza jest świetna, tak jak ty. Ojejku, dziękuję. Kolego, kolego, kolego. Alicante zrobił domek dla niedźwiedzi ze swojej pizzerii. Nie są one jednak przyzwyczajone do zajmowania nieruchomości. Oto twoje zyski, zawdzięczam to wszystko tobie, kolego. Naprawdę?
Coś czuję, że to złotą kasę jednak będziemy mieli, ale nie sądziłam, że pomaganie bezdomnym jest tak opłacalne. Mogłam im robić lepsze pizzę. <laughs> I co teraz? Teraz, kurde... Dobra, reklamę obejrzę za chwilę. Naprawy? Spray na owady. No dobra. Kupię już dzisiaj, żeby nie było. I teraz ulepszenia. Co robimy? Automatyczne nakładanie sosu czy sera? Sos czy ser? Sos czy ser? Hmm. Dobra, zacznijmy klasycznie od sosu, niech będzie. Chociaż sos jest najmniejszym problemem. I co? No i tyle. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach. No i do usłyszenia już niebawem w kolejnych. Cześć. Pa, pa!